Diabeł. Nie nauczono mnie paciorka, nigdy nie byłem u spowiedzi, więc od czupryny do rozporka nie jeden diabeł we mnie siedzi. Prócz tych, co dbają o natchnienie, samopoczucie i rozkosze, szczególnie tego sobie cenię, którego w kręgosłupie noszę. Tak mi usztywnił karku kręgi, że mimo groźby i namowy, ani kazanie, ani pręgierz nie zdoła mi pochylić głowy. Nie żebym nie chciał, wręcz zazdroszczę tym, co potrafią ujść zatraty i łączą swe talenty owcze w stada wzajemnej aprobaty. Przez to kalectwo zdrowych ranię, na pogodzonych ściągam biedę, wszelkie zbiorowe pojednanie obracam w jedność minus jeden. Ani nie bronię się pogardą, ani nie brudzę się popiołem, lecz będę żył i umrę hardo, chcąc nie chcąc, z podniesionym czołem. Jeżeli hardzi stwórcę brzydzą, niech mi odmówi odkupienia. Choć chyba mnie zrozumie, widząc, że też samotnie trwa w przestrzeniach. Bo czym są moje grzechy małe, gdy on pokornych ma miliony. Rzadko mu głowę zawracałem i tylko w imię odtrąconych.